Polski internet wyglądałby zupełnie inaczej, gdyby nie Mateusz Trąbka. Twórca znany szerszej widowni jako Tromba brał udział w projekcie Ekipa praktycznie od samego początku wraz z Frizem, Wujkiem Łukim oraz Minimajkiem. Osiągnęli oni wspólnie ogromny sukces, a ich znajomość została przekuta w markę, która na stałe zakorzeniła się w umysłach milionów Polaków. Jednak nic nie trwa wiecznie. Ekipa, jaką znaliśmy wcześniej, rozpadła
Troszkę wolniej weźmy jednak, bo, bo chciałem to ewentualnie komentować tak szybko, to chyba nie dam rady. Najbardziej znany kanał, który jest od trzech lat w beta testach od T J H, tylko czeka na odpowiedni moment, będziesz wspierał nowym kanał. Kom- Oczywiście, że tak.
się, a Mateusz zamiast zbliżać się do swoich wymarzonych dwóch milionów subskrybentów, stopniowo się od nich oddala. Podobna sytuacja ma miejsce także na jego Instagramie, na którym codziennie opuszczają go setki osób. Historia Tromby to dosadny przykład ryzyka, jakie niesie ze sobą robienie biznesu wraz z bliską osobą.
Bywa. Ale to i tak, i nie, bo, bo na przykład, no inaczej, bo chciałem powiedzieć o y, Pateckim, natomiast Patecki to jest kompletnie inny wymiar w ogóle człowieka i jeśli chodzi o Pateckiego, no to Patecki już był znany przed ekipą, więc nie mogę go podać jako przykład. Y, natomiast czy Poczciwy Krzychu na przykład coś jeszcze robi, czy nie? Poczciwy Krzychu. Dobra. To jest jeden. Kto jest, kto jeszcze jest? Monia. Nie, nie, nie Monika Kociołek. Werka? Nie, nie Werka. Nie Werka. Natsu nie. Jak się nazywa ta miksera dziewczyna była? Dziewczyna miksera. Jak ona się nazywa? Murciks. Murciks. Czy Murciks coś nagrywa? Zobaczmy to. O. Kurwa, co jest? Czemu nie mogę włączyć filmu? Kindly. O, dobra. Mamy Murciks. Jak wygląda wyświetlenie? Milion widzów. Eee, siedemdziesiąt, trzysta. Dobra, wypadek się nie liczy, bo to jest mocne. sto, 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 sto pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt. No takie nie są, nie są jakieś takie mega wysokie. Zobaczmy tutaj. Pół miliona, dwieście, trzysta, sto, sto osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Mhm. Kurde, według mnie, jak ekipa to, był, to była proca, nie? To jest proca, żeby wystrzelić w górę. Natomiast, żeby później zostało to wszystko, to właśnie nawet nie powiedziałbym, że y, taki jest finał y, robienia z kimś y, tam wspólnych filmów, tylko taki jest finał tego, jak Jak sobie spieprzyć karierę nieregularnością, zaniedbaniem kanału, nudnawym contentem i wysokim ego, które wielokrotnie pokazywał. A Tromba to wszystko robił po odejściu od ekipy.
Jednak co tak naprawdę poszło w tym wszystkim nie tak? Dlaczego po ekspresowym podbiciu polskiego internetu Mateusz nagle zaczął podejmować tak złe dla swojej kariery decyzje? Zacznijmy od początku. Mateusz Trąbka po raz pierwszy pojawił się przed większą publicznością na kanale Friza w ramach serii Najlepsi gracze w Pokémon Go. Z czasem Tromba zaczął gościć na filmach Karola coraz częściej, pomagał mu w robieniu kontentu, biorąc czynny udział w jego materiałach. W międzyczasie Mateusz otworzył także własny kanał, na którym publikował vlogi ze swojego życia. Po około półtora roku znajomości Tromba zrezygnował z ówczesnej pracy, jaką było jeżdżenie na Uberze, i zaczął pracować dla Friza na tak zwany pełen etat. Można powiedzieć, że stał się jego asystentem, a do obowiązków Mateusza należało wówczas między innymi załatwianie papierkowej roboty, zajmowanie się sprzętem, pozyskiwanie rekwizytów do filmów i tym podobne.
Okej.
Prawdziwy przełom miał miejsce dwunastego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. Wtedy na kanale Friza pojawił się film pod tytułem Moja nowa ekipa prankuje megafonami. Data ta jest przez niektórych określana jako początek ekipy, ponieważ to wtedy oficjalnie zaprezentowano jej pierwotny skład. Kariera chłopaków nabrała rozpędu. Każdy wspólny film był gwarancją setek tysięcy wyświetleń i miało to przełożenie również na dosyć świeży kanał Tromby. Sam Mateusz określił dwa tysiące osiemnasty jako najlepszy rok w swoim życiu. Zdobył on wtedy ponad trzysta tysięcy subskrypcji na YouTube oraz ćwierć miliona obserwujących na Instagramie.
Nice.
Zaczął wierzyć w swoje możliwości i chciał wykorzystać otrzymaną szansę tak bardzo, jak tylko było to możliwe.
Jest i Patec ukochany.
Był
Patec to jest najlepszy content na polskim YouTubie. Bez, bez w ogóle... Nie zapraszam do dyskusji, bo nie ma o czym.
wdzięczny Karolowi za to, że wyciągnął go z dołka, w którym tkwił od powrotu z Holandii. A nie był to dla Tromby łatwy czas. Zerwała z nim wówczas dziewczyna, a praca jako kierowca Ubera na zmianę z siłownią jedynie wpędzały go w coraz większą monotonię oraz brak pomysłu na siebie. Natomiast teraz wszystko zaczynało iść w dobrym kierunku. W marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku rozpoczął się projekt Dom Ekipy, w ramach którego ekipowicze zamieszkali razem, by wspólnie tworzyć treści do internetu. Wszystko początkowo opierało się o kanał Karola, na którym codziennie miały pojawiać się nowe odcinki, jednak te z czasem zaczęły trafiać także do pozostałych ekipowiczów, w tym właśnie do Tromby. Robienie kontentu nie było dla Mateusza już tylko pracą, stało się to całym jego życiem. Podczas trwania daily kanał Tromby rósł bardzo szybko.
E, Patec, Bente, Kawiak. Wiesz co, bym jeszcze powiedział Oj Wojtek. Oj Wojtek też robi mega dobrą robotę.
Każdego miesiąca zdobywał on średnio dziesięć milionów wyświetleń i siedemdziesiąt pięć tysięcy nowych subskrypcji. Były to ogromne liczby, które jeszcze rok wcześniej wydawały się niemożliwe.
Cudowna Wektra. E, właśnie, jest jeszcze Budda. Wiesz co, ja o, o Buddzie za, zapominam, e, ponieważ ja nie oglądam Buddy. Jakoś tak nigdy, nigdy nie było mi z nim po drodze. E, jedyny odcinek Buddy, który oglądałem, to był, jak był w, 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 w więzieniu z serialu Skazany na śmierć. To był jedyny film, który obejrzałem u niego.
Nie braku nudy. Nie inaczej było także w drugim sezonie, który rozpoczął się zaledwie tydzień po finale pierwszego. Wówczas ekipa postanowiła polecieć do Stanów Zjednoczonych, a cały sezon miał opierać się właśnie o podróżowanie po świecie. Dom ekipy miał być cyklicznie przenoszony do różnych krajów, jednak plany te zostały pokrzyżowane z wiadomych względów. Dla przypomnienia, był to marzec dwa tysiące dwudziestego roku.
Mhm, no tak.
Mimo tego Tromba starał się robić dobrą minę do złej
Ale w ogóle, w ogóle ciekawe, jakby, jakby wyglądał ten drugi sezon w momencie, gdyby nie, nie ta choroba, która była na całym świecie, nie? Faktycznie jakby to było, jakby drugi sezon był w różny, na różnych kontynentach. Petarda.
gry i wypuścił on w trakcie sezonu drugiego prawie
Nikt mnie nie przekona do posiadania internetu od Wektry. Bardzo dobrze.
sto filmów na swoim kanale. Był to drugi najwyższy wynik z całej ekipy, jedynie kilka materiałów więcej pojawiło się wówczas na kanale Wersow. Mało kto zdaje sobie z tego sprawę, ale sezon ten okazał się być dla Mateusza najlepszy, jeśli chodzi o wyświetlenia. Szczególnie jego pierwsza połowa, w trakcie której generował on średnio piętnaście milionów wyświetleń każdego miesiąca. Jak się później okaże, tego wyniku już nigdy nie uda mu się pobić.
Nice.
W trakcie sezonu trzeciego wokół Tromby zaczęły piętrzyć się problemy. Widzowie krytykowali jego content, zamiast szalonych challenge'y, kreatywnych pomysłów i przekraczania granic, na kanale Mateusza mogliśmy zobaczyć bardziej sztampowe i odtwórcze materiały.
Tatuaże.
Wyświetlenia zaczęły szybować w dół, co było bezpośrednim skutkiem mniej interesujących filmów, takich
Ej, no ale serio, nie, nie wiem co to za film, ale jeśli film wygląda tak, że Mini Mike tu zasypia na, na kanapie, jeśli na, na, podczas nagrywania filmu jeden z członków zasypia, to jak możemy od widza wymagać tego, żeby on to oglądał?
jak odcinki kanapowe, zdrapywanie zdrapek, testowanie jedzenia i tym podobne.
Testowanie jedzenia, jak się okazuje, może być zajebiście ciekawe, tylko trzeba to robić zajebiście ciekawie. Jak na przykład robi to Kolorowy Vlog, który jeździ, dodaje odcinki mega, mega często i, i kręci na tym zajebiste, zajebiście, zajebiście, zajebiście. Kręci na tym fenomenalne wyniki.
Kreatywność Tromby jak zwykle na najwyższym poziomie, kreatywny content, a na dwa miliony odcinek specjalny, czyli Q and A.
<laughs> No tak.
Tromba to idealny przykład osoby bez osobowości, która stała się popularna. Warto wspomnieć, że tego typu materiały nie pojawiały się tylko u Tromby, był to również problem Marcysi oraz Murciks.
Książulo, tak jest.
Nagrywali oni często wspólnie, przez co przylgnęła do nich łatka Świętej Trójcy. Widzowie w komentarzach narzekali coraz bardziej, jednak Mateusz wydawał się nie brać tego do końca na poważnie. Udowodnił to w jednym z odcinków na kanale swojej dziewczyny, kiedy już na wstępie przedrzeźniał niezadowolonych fanów.
Tak jest.
O Jezu, Marcysia, no tylko znowu jedzenie.
Ciekawych miejsc takich jedzeniowych w Krakowie. Co? Znowu to jedzenie?
Nie masz pomysłu na siebie w
Jedzenie top.
No.
ogóle.
Jedzenie top.
Jak już takie komentarze pojawiają się, jak zaczynasz jechać po swoich widzach, jak zaczynasz przedrzeźniać swoich widzów, jak zaczynasz mieć problem do swoich widzów, to w tym momencie zaczyna się powolny upadek już. Bo jak ja mam swoich najkochańszych widzów, których po prostu uwielbiam każdego z was, yy, ka- wszystkich i każdego z osobna, e, to inaczej. Ja uwielbiam mieć, uwielbiam mieć z wami kontakt. Dla mnie kontakt z, z widzami jest czymś zajebiście ważnym i nawet większość, myślę, że live'a, live'ów ogólnie naszych polega, polega na tym, że, że gadamy między sobą. Yy, I komentujemy wspólnie filmy. I się jaka, taka, taka więź trochę robi, nie? Co ty gadasz, oplułeś mój komentarz, ale to specjalnie. Eee, Wektor miałem pakiet uploadu, a w nocy razy dwa. No ja, ja nie wiem, ogólnie jeśli chodzi o Wektor, no to jest spoko, ale mówię, na, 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 <laughs> ogólnie jest spoko, ale nie na live'ach, nie? Eee, I nie wiem, jakoś tak się tworzy więź, zaufanie te, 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 tych widzów. A w momencie, gdy zaczynasz, w momencie, gdybym ja na przykład, wielokrotnie to wspominałem, yy, ile razy na przykład, nie wiem, live wyglądały tak, że było pięć tysięcy osób, albo trzy tysiące osób, albo cztery tysiące osób i było super i wiecie, i, i dalej, dalej czytałem ten czat, i dalej, dalej komentowałem z wami te filmy, a na przykład później był spadek i było na przykład, nie wiem, tysiąc widzów, albo na przykład niecałe tysiąc widzów i dalej robiłem transmisję po cztery pięć godzin, bo jakby to wyglądało, jakbym ja się czuł, gdyby na przykład Green Day wyszedł i zamiast dwudziestu tysięcy osób zobaczył cztery tysiące osób i powiedział, dobra, tak mało osób, to zagramy wam dwie piosenki i uciekamy. No nie. No nie ma czegoś takiego. Zapowiadam live'a, jest live, widzowie przychodzą, rezerwują sobie czas, żeby spędzić go ze mną, a ja mówię, dobra, wiecie, cztery, osiemset osób jest, dobra, to mi się nie chce. No nie. I jak ktoś zaczyna postępować tak jak Tromba, no to ma koniec tak jak Tromba.
Pod koniec sezonu
I nawet jeśli ktoś mi teraz powiedział, ej Mati, ale nie masz zasięgów takich jak on, nie masz wyświetleń takich jak on, albo nie wiem, na Instagramie nie masz, nie, nie masz tylu lajków co on. No to co z tego? Jak, jakie to ma znaczenie? Absolutnie żadne, no.
trzeciego
Jedna live u ciebie lubię to, że nie trzeba wysyłać donate, żeby z tobą pogadać. No właśnie, dlatego ostatni raz przeczytałem twój komentarz i kolejny dopiero donaty będę czytał. Ale raz przynajmniej przeczytałem. Wiesz, co chodzi, to jest szacunek do widza. Eee, wypowiadałeś się? Nie wypowiadałem się, wypowiem się na... A to promowanie przez Fame, no to nic nie jest jeszcze potwierdzone, więc tutaj wiesz, a, a nie chcę... Jeszcze inaczej, nie, nie kopałem tak głęboko, żeby o, o tym nagrać. Jeszcze nie miałem czasu, wiesz? Tak ci powiem. Uspokój się, sam się uspokój.
Mateusz podejmował coraz to gorsze
Największy donate, jaki dostałem, dziesięć tysięcy. Jednorazowo dziesięć tysięcy od Kasi. Oczywiście, że pamiętam. Człowieku, od tej, od tej Kasi, która jest tam na górze. Tam, tam na górze. Top jeden. W jednym donate dziesięć, dziesięć tysięcy złotych.
decyzje, takie jak nagranie odcinka opartego na prankach z Helem, po którym wylał się na niego niespotykany wcześniej hejt.
Myślałem, że wtedy zemdleję.
Tromba, jeśli coś złego się wydarzyło, proszę odpocznij sobie i wróć w pełni sił. Widzę ogromną ilość negatywnej energii, która wcześniej nie miała miejsca. Panowie zaczynali od
I Zereth. Dziękuję bardzo, doceniam.
łapania Pokemonów, tylko że Friz wyrósł na poważnego biznesmena, a Tromba na wieśniaka z wywalonym ego. Ten odcinek powinien zyskać miano najbardziej cringe'owego odcinka na kanale Tromby. Czułem zażenowanie przez czternaście minut ciągiem. Fanów podzieliła również
Jestem. I wszyscy komentowali, że ten, że ona y, skarpetek nie nosi i komentowali jej stopy.
paczka korzystająca z warsztatu i pomysłów Friza. Z tego powodu wielu widzów naturalnie przechodziło do oglądania ich kontentu, uznając materiały Tromby za gorsze, co w dalszym ciągu dawali mu do zrozumienia w komentarzach pod filmami. W międzyczasie Mateusz rozpoczął intensywne przygotowania do walki z Gimperem na Fame M M A czternaście, przez co na jego kanale pojawiało się coraz mniej materiałów. Sezon czwarty okazał
Tego też nie rozumiem. Ja jak przygotowywałem... Ja... I to absolutnie teraz, żeby nie było, że ja, ja jestem takim <laughs> odpowiedzialnym i człowiekiem i tak dalej, tylko nie rozumiem, jak można na przykład powiedzieć, no bo przygotowywałem się do walki, to, to nie miałem czasu na, na ten, na nagrywanie filmów. Skoro nagrywasz jeden film w tygodniu, jak nie miałeś czasu? Przygotowałem się pod... Y, ja w przeddzień ślubu swojego nagrałem jeszcze film, żeby, żeby był jeden film w tygodniu. Czasem musisz zarwać noc. Jak, jak Iza leżała dwa tygodnie w szpitalu przed walką, to dalej robiłem filmy i dalej robiłem live'y. Widać było po mnie na filmach i na live'ach, że coś jest nie tak. I ja mówiłem otwarcie, co jest nie tak, bo wiedziałem, że i tak pojawiały się pytania. Ale dalej to robiłem. Żeby dbać o ten kanał, żeby dbać też o was. Więc ja kompletnie nie rozumiem, jak ktoś inaczej. Jak ktoś na przykład przychodzi jakieś zajebiście ciężkie chwile, no też przechodziłem, ale zajebiście ciężkie chwile, na przykład, nie wiem, ktoś umiera. Albo na przykład, yy, no nie wiem, jakieś tam mierzy się z depresją albo czymś. W pełni rozumiem, ale przygotowanie do walki, wtedy nie masz czasu. Nie, w to akurat nie wierzę.
I tyle.
się najgorszym okresem w karierze Tromby. Filmy pojawiały się bardzo rzadko i nic się w nich nie poprawiło, nadal były to zwykłe,
A to nie jest tak, że nagranie filmu to ze trzy cztery godzinki, bo chłop ma pewnie montażystę i T P, nie ma kilku godzin w tygodniu dla ludzi. Wiesz co? Yy, no właśnie, nie ma, nie ma kilku godzin w tygodniu dla ludzi, dzięki którym w ogóle istnieje. No właśnie o tym mówię, Mabi Sanchez. Celny, celny komentarz. Wiesz co? Różnie jest z tymi godzinkami. Yy, natomiast jak ja bym miał montażystę, to bym robił trzy filmy w tygodniu. Cztery filmy w tygodniu. A jakbym miał montażystę i researchera, to bym robił pięć filmów w tygodniu. A jak montuję sam, research robię sam, nagrywam sam, szukam informacji sam, piszę scenariusz sam, to robię dwa w tygodniu, staram się robić dwa w tygodniu i tam jednego live'a w tygodniu, jeszcze, jeszcze shorta do tego robię. A jak ktoś ma montażystę, ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
luźne vlogi, często związane z tematyką przygotowań
Nawet jeśli nie miał dużo czasu, to robić luźniejsze filmy. Bo to nie muszą być takie, wiecie, evergreeny, po prostu ponadczasowe filmy, na, do których ludzie będą wracać i będą mówili, Boże, jedyny to to cudowny film. Tylko robić coś, poczekajcie, no, jakie ja filmy nagrywałem przed tym, przed walką? Nie mówię, że czy one były... O, poczekajcie. Kurde, coś widziałem o, o tym, o... O! Czary mary tu, czary mary tam, jestem czarodziejem. Widzieliście, jak zniknąłem? Nie widzieliście, bo zniknąłem. Eee... Zobaczmy sobie Karolincia, Zuzanna Radzik i Akita A. Dziękuję, że subskrybujecie, bardzo, bardzo mi miło. Eee, zobaczmy, jakie ja filmy nagrywałem przed swoją walką. Ja nie mówię, czy one miały zajebiste wyświetlenia. Jaki odstęp między tym a tym filmem? Miesiąc, kurwa, dwudziestego piątego maj, siedemnastego maj. Kurwa. dwudziestego piątego maj. No, dwudziestego piątego maja wstawiłem film. W sobotę była gala. dwudziestego była gala, czyli w sobotę walczyłem. W piątek miałem media trening. Czwartek miałem konferencję, a siedemnastego wstawiłem film.
do walki w oktagonie, co nie było interesujące dla każdego widza. Pod koniec okresu najmu ówczesnego domu ekipy doszło także do rozpadu samego projektu. Tromba wraz z kilkoma osobami odciął się od Friza, Wersow, Wujka Łukiego i Fusialki. Kasia wspomniała o
To jeszcze jest spoko. Eee, w sensie Rozłam ekipy, rozumiem.
Istnieniu
Wydali, wydali jakieś oświadczenie. Eee, no i tyle. No, różne, różne sprawy gdzieś tam dotykają ludzi. Natomiast mówię, nie, nie to spowodowało u Trąby to, że jakiś tam spadek widzów, nie?
problemów między ekipowiczami podczas ostatniego odcinka nagranego w tamtym domu.
Tak naprawdę, jeżeli chodzi o ostatni film z tego domu, chciałam, żeby był to odcinek z wszystkimi członkami ekipy, ale się nie udało, dlatego
Rain, bardzo możliwe, że kiedyś, ale nie pamiętam, wiesz?
może przejdźmy do tego filmu. Moją
Mateusz zamiast rozwiązać tę sytuację prywatnie, napisał komentarz, w którym oznaczył sygnaturę czasową przytoczonej wypowiedzi, dodając przy tym: nie udało
No, mówię, zawiść e, i zawiść i taka, jak to powiedzieć, zawiść i nie złość, mm, nie nerwy, nie zazdrość, mm, nie dogryzanie, nie, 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 nienawiść. Kurde, zabrakło mi określenia, taka zła krew. Powiedzmy, złośliwość, za-, zawiść, gorycz. Tak, y, taka gorycz i zawiść nie pomagają. I okazywanie tego absolutnie nie pomaga. Sprawia tylko, że jest gorzej.
się, a zapytałaś, za co również został skrytykowany przez widzów. Kilka miesięcy później Tromba opowiedział szerzej o swoich odczuciach związanych z końcem projektu. Jego zdaniem ekipowiczów
I tu też mówię, im więcej się wypowiadał, tym gorzej było dla niego.
nie poróżniły tylko kwestie, a głównym problemem miał być brak zaufania.
Że straciliśmy my, ta nasza strona, zaufanie do, do po prostu
Ile synonimów na czacie? Ta. Wszyscy odpalili teraz synonim kropka p l.
managementu i do tego wszystkiego. Między nami już nie było za bardzo vibe'u. To wszystko się ze sobą miesza. Pieniądze z relacjami się trochę mieszają. W takim jeszcze przypadku jak u nas,
Każdy ma teraz generator losowych wyrazów.
gdzie ten biznes był dosyć duży, to pieniądze z relacjami się mieszają. Otwierasz oczy trochę bardziej na inne sprawy, bo już wiesz, jak bardzo komuś ufasz i jesteś z nim przyjacielem, to często niektórych rzeczy nie widzisz, stary, no bo wierzysz po prostu w to wszystko i no nie masz sensu się zastanawiać, no.
Odniósł się on także do tematu współprac. Miał za złe managementowi, że nikt wówczas nie dbał o niego pod względem marketingowym.
No jakby nie czułem się, nie, nie czułem zainteresowania ludźmi, którzy niby powinni się nami zajmować. To też jest bardzo ciekawa ciekawostka. Od roku nie wrzuciłem żadnej e, współpracy reklamowej, bo po prostu nikt nie
Trochę freestyle? Dobra. Wow, wow, wow.
raczył gdzieś tam zadbać o mnie marketingowo i jak na przykład bym sobie to przeliczył, no to gdyby nie mój udział w walkach, to nagle wiesz.
Czy jest szansa na kolejną walkę? Jak najbardziej.
Czuję, że straciłem ostatni rok marketingowo.
Miesięczne wyświetlenia Tromby na kanale YouTube spadły do poziomu sprzed pierwszego sezonu. Momentami były one niższe niż jeden milion na cały miesiąc, co jest tragicznym wynikiem jak na jednego z najbardziej
Tak jak ja. Słaby wynik jak na kanał, który ma ponad milion widzów.
rozpoznawalnych
Ale to wychodzi to, że on Raz nagrywał, czasem raz na dwa miesiące coś wrzucił, raz na trzy miesiące, później ze dwa filmy tydzień po tygodniu zapowiadał, że już jest powrót, później znowu raz na miesiąc, no i tyle, no. Ja zawsze doradzam, jak którykolwiek, którykolwiek z youtuberów początkujących, czy youtuberów w jakimś tam załamaniu pyta mnie, co robić, to ja zawsze podkreślam regularność. Co by się nie działo, wstaw jeden film w tygodniu i dla widzów, i dla YouTube'a, żeby dawać znak, że coś się dzieje, że nie masz w dupie YouTube'a. Bo jak przestaniesz regularnie wstawiać, to YouTube też, też zacznie mieć cię w dupie. I tyle.
Influencerów w Polsce. Po raz pierwszy w historii kanał Mateusza zaczął także tracić subskrybentów, stopniowo oddalając się od wymarzonych dwóch milionów. Tromba w jednym z wywiadów przybliżył swoje
O, tu, te, tu, tu też w tym, ten wywiad też to było kolejny gwóźdź do trumny kanału, nie?
spojrzenie na tę sytuację, jednak było ono kompletnie oderwane od rzeczywistości. Nie zauważał on w sobie ogólnego spadku kreatywności i zaangażowania, a za negatywne komentarze obwiniał jedynie swoich własnych widzów, których określił jako chorągiewy.
Po prostu ludzie sobie
No właśnie. Jeszcze wyzywanie widzów. Ja pierdzielę. On zrobił wszystko złe, co można zrobić dla, dla, dla siebie i dla kanału.
powybierali e, osoby i gdzieś tam ta niesprawiedliwość taka w, w
Mhm. No powybierali osoby, bo są osoby ciekawsze. No jak, jak robisz raz na miesiąc content, w którym pokazujesz swój nowy tatuaż, ja pierdzielę.
w widzach, jakby w odbieraniu nas przez widzów e, była właśnie taka, że po prostu chorągiewy, no. Nie wiem, nie miałem tyle czasu, może nagrywałem trochę mniej wymagające filmy e, i nagle, wiesz, potrafiłem zrobić trzy czy cztery filmy dobre i nagle powrotem jestem super, nie? I naprawdę po prostu widzowie w ekipy to strasznie chorągiewy, nie? Od tylu ludzi słyszę na co dzień, e, no, że jest ciężko po prostu, nie?
Po wyprowadzce z domu ekipy Tromba postanowił nagrać materiał, w którym opowiedział o swoich planach na przyszłość.
Mhm.
Chciał on skupić się przede wszystkim
Tak. Dokładnie. Na, czekajcie, aż, aż zobaczę. Ja nie wiem, czy to będzie pokazane, ale zobaczę. Uprzedzę przyszłość, moi drodzy. Wyprze uprzedzę. Uprzedzę to, co, to, co może być pokazane, ale nie musi. Eee, gdzie jest ten film? Bo on nie był aż tak dawno nawet. To jest właśnie to, że on nie był aż tak dawno. O! jedenaście miesięcy temu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiemnaście. To nawet nie jest... To nawet nie są... To nawet nie są dziesięć miesięcy. To nawet nie są dwa filmy w miesiącu. I tu zapowiedział ogrom, duże przemiany. I tu jest, w tym miesiącu jest jeszcze jeden film. Później w kolejnym i później dziewięć, osiem, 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 siedem, siedem, czyli tu była regularność. Tu już pięć, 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 pięć miesięcy, cztery miesiące, cztery miesiące i miesiąc. No to o czym on mówi?
na treningach oraz przygotowaniach do walk we freak fightach, poniekąd wycofując się z pełnoetatowej kariery jako youtuber. Mateusza w tamtym czasie mogliśmy zobaczyć praktycznie wszędzie, walczył na gali Fame M M A, występował na konferencji Casino Star, był kapitanem drużyny podczas Move Federation,
Zwykły dzieciak, dokładnie tak.
a także brał udział w zdjęciach do nadchodzącego serialu Wilk. Widzowie nie odbierali tego pozytywnie, pojawiało się wiele komentarzy określających działania Trąby jako chwytanie się wszystkiego. Niedługo później Mateusz zagościł w oktagonie Fame M M A ponownie, przy okazji gali numer szesnaście. Tym razem jednak los nie był dla niego tak łaskawy jak wcześniej. Przegrał on walkę z Marcinem Dubielem, a dwa
Jak śmiesznie się oglądać film, w którym pokazuje, jakim jest bucem w miejscu publicznym. Właśnie, kurczę, nie wiem, dlaczego taki jestem, takim złym człowiekiem jestem.
miesiące później za pośrednictwem Twittera poinformował o kontuzji obydwu łokci, która wyklucza go z treningów na okres nawet jednego roku. Po tym wszystkim Tromba wrzucił na swój kanał jeszcze kilka filmów, jednak nie cieszyły się one dużym zainteresowaniem.
Grzecha mam.
Każdy z nich uzyskał średnio po czterysta tysięcy wyświetleń. Wyjątkiem okazał się materiał z oświadczyn, jednak i ta wzniosła chwila nie pomogła mu w przebiciu nawet jednego miliona viewsów.